Cześć, chcieliśmy Was poinformować, jak wcześniej już przekazywaliśmy, że dnia 11-12 maja w Obornickim Ośrodku Kultury odbędzie się trzecia edycja Barw Dakaru, którą razem przygotowujemy od lat z Pawłem. W tym roku troszeczkę inaczej będzie zawierała rajd Super Rally. To jest taka ciekawostka, odbywa się on w różnych miejscach w Polsce. W tym roku mamy to szczęście, że odbędzie się w Obornikach. Paweł przygotował trasę.
Dla Super Rally robimy dwa odcinki, jeden 8 km, drugi 13. Po lasach bardzo szybki, po drogach szutrowych. Będzie naprawdę szybko i naprawdę fajnie. My robimy nasz rajd pieczątkowy, będzie ponad 150 pojazdów, 180 pieczątek i spodziewamy się na naprawdę dobrej zabawy. I myślę, że pomału możemy mówić o tym, że jest to największa impreza offroadowa w Polsce, bo wskazuje na to, że razem ze Super Rally, Marcin, będziemy mieli na pewno ponad 200 pojazdów. Nie sądzę, żeby coś większego w Polsce ktokolwiek robił, z wyłączeniem może imprezy typu Megawatt Bełchatowie, coś takiego. Także zapraszamy serdecznie na naprawdę fajną imprezę.
Pawła Rajd 4x4 będzie się odbywał między innymi tutaj, czyli na naszym torze motocrossowym w Obornikach. Będzie się on odbywał w sobotę, w niedzielę, a natomiast Super Rally będzie odbywało się w sobotę i w niedzielę. Super Rally to są okrążenia, jedno okrążenie ma około 40 km. W sobotę będą takie 4 okrążenia, w niedzielę będą 2. W niedzielę dodatkowo będzie również rajd motocyklowy sponsorowany przez firmę Kaparol, którą, że tak powiem, na rajd co roku ściąga firma Nadstaga.
Zapraszamy też kibiców zarówno do naszego miasteczka rajdowego w OOK w Obornikach, jak i tutaj na te odcinki, gdzie będzie super zabawa. Czy to na Super Rally do lasu na wyścigi, czy tutaj do nas na ten rajd pieczątkowy, jak zobaczycie te miejsca, w które będziemy wjeżdżać, to tutaj naprawdę będzie się dużo działo, także zapraszamy i miejmy nadzieję, że impreza będzie się <laughs> rozrastała w tak szybkim tempie jak teraz.
Też się zapraszamy, bo to impreza jest otwarta dla wszystkich, społeczna. No i oczywiście musimy też podziękować gminie Oborniki, która jak co roku nas wspiera.
Tak.
I Nadstaga, Dalman Centrum, Kuchnia i Strych, firma Michała Domagalskiego i kilka innych.
Motoklub w Obornikach.
Motoklub, o właśnie, gdyby nie Motoklub i Grzesiu Mantyk, to też by pewnie tej imprezy nie było.
Wszystko jest przygotowane, zapięte na ostatni guzik.
Pozałatwiać.
Teraz już tylko czekamy na zawodników i kibiców i oby nam pogoda dopisała, żeby było przynajmniej tak ładnie, jak jest dzisiaj.
Dokładnie. Imprezie jak zwykle będzie też szczytny cel towarzyszył. Będziemy pomagali jednemu z oborniczan koledzy, który no niestety zachorował na ciężką chorobę. Będziemy na niego zbierali pieniążki. Mu też będą jakieś pokazy strażackie służyły.
Temu też będzie jakiś bieg katorżnika zorganizowany w OOK, więc myślę, że atrakcji będzie co niemiara dla każdego. Przyszły weekend nic innego jak przyjechać do Obornik, do Obornickiego Ośrodka Kultury i ten sobotę, niedzielę spędzić z nami, zobaczyć, jak offroad wygląda od podszewki.
Tak jest. Nic dodać, nic ująć. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie.